Chociaż w meczu z Mallorcą Hansi Flick rotował składem F C Barcelony, to zmiany nie dosięgnęły Wojciecha Szczęsnego. Polski bramkarz z wysokości murawy mógł obserwować, jak od pierwszej minuty w ataku radzą sobie między innymi Ansu Fati, Ferran Torres i Lamine Yamal. Do przerwy Katalończycy oddali aż dwadzieścia cztery strzały przy żadnym rywali, nie licząc gola ze spalonego, to wynik był zero zero. Ostatecznie Katalończycy wygrali jeden zero po bramce Daniego Olmo. Chociaż polski bramkarz nie miał nic do roboty, jeśli chodzi o uderzenia rywali, to musiał być uważny w ich próbach ataków i grze na przedpolu, co doceniły katalońskie media. Połączony tak mecz w wykonaniu Szczęsnego opisał Sport. Dwa szybkie wyjścia zapobiegły poważnym niespodziankom. Stając w obliczu bezprecedensowej obrony, Polak musiał zachować szczególną czujność, aby zachować czyste konto po raz trzynasty, dodano, odnosząc się do nietypowego zestawienia linii defensywnej Barcelony. Występ Szczęsnego oceniono na sześć w dziesięciostopniowej skali. Obserwowany to z kolei słowo klucz z Mundo Deportivo. Ter Stegen coraz bliżej boiska, a Polak znów jest pod lupą. Musiał wykonać kilka interwencji, aby odciąć Mallorce szansę w ataku, dodano. Nie miał wiele do roboty, ale dobrze dowodził swoim terenem, czytamy na gol kropka com, gdzie oceniono Polaka na sześć w dziesięciopunktowej skali.